Od najmniejszych Smętowic, e, poprzez duże miejscowości jak, nie wiem, Warzymice, Przecław, Kołbaskowo, Barnisław, Bobolin, Stobno, e, Pargowo, Smolęcin, Siadło Dolne, Siadło Górne. Książka Historia i zabytki Gminy Kołbaskowo opowiada o zabytkach, historii, tradycjach, miejscowościach tej gminy. Jesteśmy właśnie w jednej z tych miejscowości, czyli w Kurowie. Stary folwark, jeden z największych folwarków w ogóle w okolicy Szczecina.
Niestety niewiele zostało, to właśnie książka pana Marka Łuczaka udowadnia, jak wiele po prostu zabytków zostało zniszczonych. Pokazuje również to, co pozostało.
Tutaj znajdował się właśnie pałac w Kurowie, czyli mniej więcej patrzymy z tego samego miejsca, gdyż ta zieleń tutaj to jest gałęzie dolne właśnie dębu, przy którym stoimy. To jest dom, który już liczy bodajże sześćset lat, tak zwany dom rozbójników. No, legendy groszą, głoszą, że kiedyś tutaj było grodzisko właśnie, z którego napadano na statki, transport rzeczny kursujący po Odrze. Ponieważ kiedyś drzewa były niższe, no pałac był widoczny, bo na szczycie góry i wystawał właśnie spod gęstwiny zieleni. No, został rozebrany mniej więcej około sześćdziesiątego drugiego roku. Czyli no bardzo późno. Tam była szkoła, czyli ten budynek i kościół, który zaczyna się to wypiętrzenie tutaj, które mhm. idzie. To jest kościół. Kościół posiada jeszcze tutaj przedsionek oraz małą zachrystię. Lemke w tysiąc dziewięćset pierwszym roku opisywał go, że jest to kościół średniowieczny. Zachował się kielich z tysiąc pięćsetnego roku, którego zresztą jest zdjęcie publikowane w książce. I ten kielich opisany jest jako kielich z Kurowa.
Z zamiarem wydania publikacji dotyczącej historii zabytków gminy Kołbaskowo gmina nosiła się już od dawna. Widziałam jego wcześniejsze publikacje dotyczące miasta Szczecina i jego dzielnic. czwartego maja o godzinie osiemnastej w Urzędzie Gminy Kołbaskowo odbędzie się wieczór autorski z panem Markiem Łuczakiem, na który zapraszam serdecznie mieszkańców gminy Kołbaskowo, jak również Szczecina. Pan Marek Łuczak będzie udzielał odpowiedzi, rozwiewał wątpliwości i podpisywał swoją książkę.
Fragment elewacji pałacu w Kurowie. Muszę dopuścić, gdyż jest tam mrowisko żółtych mrówek, które zaraz mnie użrą.
Upuść, upuść.